Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w kolejnym odcinku Call of Duty Advanced Warfare PlayStation 4 Time. Powrócimy sobie w tej chwili do gry. Myślę, że bez zbędnego przedłużania. Jesteśmy na pogrzebie naszego najlepszego przyjaciela, jak pamiętacie. Niestety odszedł, poświęcił się, eksplodował, urwał mu rękę. My też teraz rękę straciliśmy, chociaż teraz tego nie widzimy. Widzimy to tylko jeżeli przytrzymam kwadrat, żeby złożyć hołd. Lovely, nie?
I'm sorry, Mitchell. Will was one of our best. Look, we take care of our own. If you ever need any...
Excuse me, Private Mitchell. I'm Jonathan Irons. I'm Will's father.
Mr. Irons, I'm sorry for your loss, sir.
I'm sure you are, Sergeant. Private Mitchell, you were Will's best friend. You both paid too high a price for your country.
It was an unfortunate tragedy, sir.
It was more than unfortunate, Sergeant. It was unnecessary. Son, I want to offer you a second chance.
Mr. Irons, Mitchell's been discharged with his injuries.
I'm aware of his injuries, Sergeant. At Atlas, we have prosthetics that are 20 years beyond anything the military could offer you. Will told me what kind of soldier you were. You deserve to fight for a military that's as effective as you are. Think about it. Don't let Will's death be in vain. Sergeant.
Aha, no okej. Wow! Okej. No dobra.
Okay, everyone knows what he's doing this time.
Wrzucają nas na głęboką wodę.
Get into position.
Widzę, że nie ma miękkiej gry, od razu napierdalamy. Czyli dołączyliśmy do Atlasu w takim razie, dostaliśmy zaawansowaną protezę i wracamy do gry w takim razie. Mogę zmienić celownik? O, damn! To ciekawa sprawa. Mogę sobie go tak przybliżać. Hybrydowy all the way.
Two on the terrace. Check that. Three. On you, Mitchell. Drop them.
Ja pierwszy, co? Aha, dobra, ja strzelam w jednego, oni się zajmują pozostałymi. Sprytnie, sprytnie. Gdzie jest ten jeszcze jeden? Ojej, chyba umarłeś.
Good kill. Kitchen.
Przed kuchnią? Co, kolejni są przed kuchnią? Czy takie tylko przemieszczamy? Co my w ogóle teraz robimy? Jesteśmy członkiem prywatnej kurna armii.
Atlas 01, we are tracking POTUS. Media room, south wing.
Copy, Prophet. We're internal. Mitchell, toss a threat grenade.
Naciśnij L1, żeby rzucić granatem Fred.
Hit him.
A i wszystko kurwa wiadomo. Zabijamy przez ściany! Zero litości. Cienkie drewno was nie uratuje. <laughs> God fucking damn it, jakie to jest kurwa zaawansowane! O! Aż chce się niszczyć.
Stack up at the door.
Ja tego już nie mogę zniszczyć, come on. Co tutaj mamy?
Co mamy w ogóle na broń alternatywną? Taką śmieszną strzelajkę, no ale to nic. Nie te drzwi. O! Widzieliście, kurde? To się zniszczyło w momencie, kiedy ja nacisnąłem Melanie, wtedy, kiedy się animacja skończyła. To śmieszne.
We'll do this quiet. Get that mute charge ready.
Ładunek wyciszający. Wygląda jak odkurzacz, kurwa. Okej. What the fuck is going on, man? Dobra. Mamy jednego, mamy też drugiego kolegę. No i zabezpieczyliśmy Potusia. A ty to kurwa kto?
Mr. President, we're an Atlas Rescue Force.
<laughs> Prezydent!
Zulu Tango.
Okay, please keep your head down and stay close.
All right, son.
Prophet, we have the package.
Jakaś śmieszna ikonka mi się tu przed chwilą pokazała, tylko nie wiem, co ona oznaczała.
Copy, Atlas 01. Egress to the north access road.
Copy that.
Eskortujemy prezydenta, aha, no to już wszystko się wyjaśnia, co się teraz stało. What the fuck is going on? Co to kurwa jest?
We're detecting drones on the back patio.
Let them pass.
Aha, są drony przeciwnika, tak? Aha, okej, dobrze wiedzieć. Oni też widzę operują całkiem ciekawą technologią, nie powiem. Jorzech gotowy!
Multiple hostiles by the pool.
Co my tutaj mamy? O, mamy paru kolegów. Jak oni mnie już kurwa zauważyli? Siemanko! Myślę, że mały, mały pogrom tam zasiałem pośród nich. Biegną kolejni po schodach. Spoko, spoko. Jaka to jest kurde OP broń? O cholera jasna, granaty. What the fuck? Co mi się dzieje z łapą? Baguje mi się. Łapsko mi się baguje. To takie trochę niecodzienne, no ale cóż. Boję się, że powiedzmy to, że Atlas... Moja ręka jest ręką Atlasa tak naprawdę i chuj wie, czy na przykład jeżeli coś im się kiedyś odwidzi, to nie będą mogli tego wykorzystać przeciwko mnie, nie? Opcji jest wiele. Dobra, poleciało w tamtych dalszych kolegów, tego sobie zdejmie. Ten co tu szczupaka odjebał?
Go, go!
Dobra, nikogo już nie ma. Panie prezydencie? Czemu ja poszedłem do przodu, a wy się tutaj opierdalacie? Panowie, no. Co to w ogóle ma być? Nie godzę się na takie traktowanie, co jestem żołnierzem gorszej kategorii?
Approaching. Get down.
Przytrzymaj, żeby się czołgać. Yeah. Gdzie to ja mam się... Aha, mam się schować po prostu.
Engage. Just let them pass.
<clears throat> Takie znasz skurwę bąki. Może będzie w stylu misji z Czarnobyla. Skoda 4. Kiedy się trzeba było kurwa czołgać z tamtym snajperem przez krzaki. Uch, ta misja. So awesome.
Okay, move.
No dobra. Joker, ty jesteś Joker? Tak, ty jesteś Joker. Ja się nigdzie nie ruszam, chyba że ty idziesz pierwszy.
A ja się boję, że gra mnie wychuja i będą się jakieś złe rzeczy działy.
We're approaching the north access road.
Nie mam double jumpa!
What's our exfil status?
Transport is coming in hot. ETA, 1 mic.
We're gonna have to dig in until our ride gets here.
Ha, dobra, widzę, że rozpoczynamy rozpierdol. W takim razie engage zaczynamy od granata. Mogę użyć opatrunku? What the fuck? O kurwa, nowość? Od kiedy ostatnio ja widziałem opatrunki w Call of Duty? Chyba, że wiecie, to jest jakaś nowa, nowa technologia, szybki taki zastrzyk.
Atlas 01, exfil is on approach.
Popping smoke.
What the fuck?
There's our ride!
O nie, to są nasi, wytyfy. Może bym Fred Grenade'a rzucił, byłoby mi troszeczkę prościej ich wszystkich likwidować. Chociaż nie wiem, czy ja mam ich kurwa likwidować. Dobra, otwórzmy drzwi, to jest chyba teraz priorytet. Przytrzymajmy. Skrypt się odpali, będzie dobrze. Znowu mi się ręka jebie, god damn it. No i mnie biją. No, what?
Sloppy, Mitchell. You're a dead man.
Kto to kurwa jest?
Reset! No excuse for equipment failure.
What?
Best weapon you have is the one between your ears. Use it.
A, okej. To symulacja była. No dobra, to tego się nie spodziewałem. A mnie zrobili!
It was his arm, sir. I knew it was too early.
That arm's worth more to me than this entire facility. How's my boy doing?
He's a work in progress.
Well, keep working. This is a great soldier. It's a sad day indeed when the military has no use for good men like you. Jump in. I'll give you the tour.
Okej. Chuj, muszę sam podejść, co za bieda. No, mogę wsiadać? Mogę. Jakim sposobem Kevin Spacey założył sobie taką przejebaną korporację z militaria, no właściwie sprywatyzowana armia?
Joker, we're bringing Mitchell over to R&D. Get the sim prepped for another run.
You got it, boss.
Jaki wielki ten symulator. Pewnie cały ich ośrodek jest, no raczej. Ja jebie, gościu musi być bogaczem.
What you're seeing is advanced warfare. Atlas has the single largest standing military in the world, but we answer to no country. Unlike the government, we don't keep secrets of our capabilities. We don't sell policy, we sell power. We are a superpower for hire.
No to takie trochę niebezpieczne. Wow, that czołg. Kurwa, to chuj wie, czy to jest czołg, czy kurwa, nie wiem, krab? Trudno powiedzieć.
Power isn't just about the ability to destroy. Atlas has built infrastructures in places like Korea, Sierra Leone, Nigeria. We do in a few years what it takes governments decades to accomplish. In fact, the truth is, we're often more effective than the governments that hire us. As my son found out the hard way.
No tak, jego syn postanowił być w normalnej armii zamiast w jego firmie. A widzę, że trening egzosutów. Na, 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 na. Jakie to kurwa duże! Nie będę mówił that's what she said, bo to chyba oczywiste.
Mitchell, I know you're not in this for the money. You remind me a lot of Will in that way. Now go get that arm fixed.
No dobra. Może dostanę jakiś upgrade, że wiecie, dalej, dalej ręka gadżeta i będzie się tak rozciągać? No nic.
All right, over here.
Chodźmy do Gideona. Naprawimy sobie naszą łapę. Tylko w jaki znowuż sposób? O, cóż to za...
Irons has taken a shine to you.
Uhu.
Don't let it go to your head.
Jakie kurwa te egzosuty potężne. Tutaj się wspinają jebańce. Tam chyba walczą dalej. Nie, chodźmy za Gibonem. Gibon? No, no.
We developed two types of exos, Assault and Specialist.
Gibon.
Each has a primary and secondary ability. Assault is equipped with boost jump, as well as sonics for crowd control. The Specialist exo you're wearing has a built-in shield, in addition to overdrive capability. Technicians are waiting for you. Get that thing fixed up and meet me out here.
Widać, że tylko twarz Kevina Spacey'ego jest tak naprawdę zajebiście zrobiona. Dobra, chodźmy sobie naprawić rąsie.
Hello, Mitchell. Let's see what's going on with that arm.
Dobra, ładuję się w waszą...
Please, step over here. Go ahead and place your arm.
What? Wygląda przerażająco. Nie.
Okay, just going to run some diagnostics. Try and move your arm for me, please.
Okej, pomajdałem sobie lewą gałką.
Making a small adjustment. Hang on. Okay, again, please.
No i teraz działa lepiej, całą łapą ruszam.
I think I see the problem.
Twoje ciało odrzuca przeszczep.
One more time, please.
O, teraz dopiero jest dobrze, całą ręką ruszam.
All right, you're good. But I recommend some trigger time to check the calibration.
No dobra, gość mi przekalibrował rękę. To mi się nie zdarza codziennie, zdecydowanie. Są te egzosuty, a wyglądają tak, kurde... Tak naprawdę niepozornie, a są takie potężne.
Let's head to the range.
O, dobra, widzę, że teraz nas czekają treningi, co? Tam się ładnie napierdalają z jakimś ziomkiem.
Huh. He's got the assault exo. Poor bastards don't stand a chance.
Chyba że będą tego unikać. Wybaczcie, że tak tutaj zamykam się trochę, ale chcę sobie pooglądać, co się tutaj dookoła dzieje.
Gibbon. <laughs> Ciekaw jestem, czy to się jakoś wpina w ciało, czy to po prostu tak przylega. Raczej chyba tylko przylega, chociaż chuj jeden wie. No nie wiem, montuje się do ramion? Nie, no to tak tylko sobie wisi.
Here again, Alona. Trying to prove something.
Don't need to try. Still got first place.
<laughs>
Huh.
Dobra.
Rexo is equipped with overdrive. Use it if you need a tactical advantage. The overdrive battery burns up quick, so use it sparingly. Step up to the station when you're ready.
Okej. No chyba jestem gotowy. Jakaś konkretna station? Dobra, weźmę tą. Przytrzymaj kwadrat, żeby rozpocząć szkolenie z celowania.
Activating target training.
Lovely. <clears throat>
Begin round 1.
Rozumiem, że do niebieskich mam nie strzelać.
Use overdrive.
Aha, czyli ja takie po prostu kurwa slow motion dostaję, tak? Zajebiście. Nie powiem, to wygląda dość OP.
Begin round 2.
Dobra, ten zniszczony. Najbardziej boję się przeładowywania. Kurwa mać! Próbowałem w głowę trafić.
Use overdrive.
Ale chuja mi to przez większość czasu dawało. Wow, nie chcę trafiać tych pseudo-cywili. Widzę, że muszę też brać kurwa pod uwagę wyprzedzanie mojego celu z celowaniem.
Begin round 3.
God damn it. Kurwa mać, albo to jakoś dziwacznie strzela. Czemu mam taki zbliżony strasznie celownik? O właśnie. Teraz myślę, powinno być lepiej. Nie mam jeszcze baterii załadowanej. Kurwa mać!
Use overdrive.
A, nareszcie mi się włączył ten kurwa overdrive. Dobra. Kurwełe. Pięknie mi idzie, nie powiem. O, to mi nawet pokazuje, jaki mam wynik, co?
Training complete. Your score was good.
Not bad.
Pierdolę to. Nie podoba mi się ta broń. Może ta jest lepsza?
Over to the grenade range.
Nie wiem.
You need some hands-on with the variable grenades.
No właśnie, kurde, w tej grze wprowadzili tyle typów granatów, że naprawdę muszę sobie je poobczajać. Bo są dość szalone. Gibbon do przodu! Aha, to do całkiem innej hali idziemy, co?
Boss, we got the sim ready to roll again.
Copy. Mitchell and I will be there in a minute.
Okidoki. Ukończ szkolenie posługiwania się grenadesami.
All right, grab some grenades and run the training course.
Co my tutaj mamy za granaty?
Variable grenades let you switch your grenade type on the fly, depending On the threat. Activate the console.
Okej. Jaką kurwa konsolę? Konsola.
Toss a threat grenade.
Przytrzymaj L1 i naciśnij. A, błysk i Fret. Okej, mam błysk w takim razie. Mogę też EMA rzucić i Freta. No dobra.
Shoot through walls to hit those targets.
Kurwa mać, jak ja pięknie celuję, nie?
Switch to EMPs to take out drones.
Dobra, bierzemy w takim. Aha, kurwa, to jest naprawdę dobry motyw. EMP, kurwa. To mi zdecydowanie wyszło. Jej, wszystkie drony padły.
Toss a smart grenade and aim at a target to guide it.
Czekajcie. Jaki kurwa miałem? Smoke grenade? Dobra, weźmy błysk w takim razie. A mi nie wyszło. Udało się, kurwa? Chyba nie. Ja na pewno mam tego, kurwa, smoke grenadesa, bo ja sam w sumie nie wiem. Jest błysk, jest EM, jest Fred, a spróbujmy, kurwa, EM w takim razie. No nie. Na jaki typ granatu mam się, kurwa, zmienić? Nie wiem, widzę, że mam tylko te trzy rodzaje, które są tutaj dostępne. Fred, błysk. Może, kurwa, nie wiem. Próbuję w to trafić, ale ja, kurwa, za słabo rzucam. A, R1, kurwa! Smart, kontaktowy. No dobra, smart w takim razie. A, ja kurwa ciągle L1 trzymałem, wybaczcie.
Good. Run it again for a real challenge.
No dobra.
Activating grenade training.
Aż się boję. Dobra, tam poleciało to. Odpalmy w takim razie EMA i rzućmy gdzieś tam.
Use your threat grenade again.
Chcę też Freta tutaj rzucić. Postrzelić tego ziomusia zdecydowanie. I tego też. What the fuck? Nie o to mi kurwa chodziło. God damn it, gro. No, teraz mi się udało. Kurwełe. Muszę sobie lepiej kurwa w to. Oj, chuj.
Training complete. Your score was average.
No bo nie wyrabiałem, kurwa. Nie, ja chcę jeszcze raz.
Activating grenade training.
Fuck yeah.
Dobra, tam jest zdecydowanie jeden ziomuś, drugiego nie widzę. Dobra, rzucamy dalej w takim razie. Ja mam ambicje tutaj, kurwa. Chcę wyższy wynik uzyskać. Muszę się nauczyć, jak wyglądają, kurwa, konkretne rodzaje granatów, nie? Dobra, tego zdejmiemy, tego zdejmiemy. Tutaj był jeszcze jeden. Tak. Rzućmy tego. Brak amunicji? Kurwa mać. No jak po prostu wiatr w oczy.
Training complete. Your score was good.
No i teraz mamy good i jestem szczęśliwszym człowiekiem w takim razie. Nie mogę tam podbiec, come on, chcę podbiec. Hop. Hop. Nope. Nie uda się. Dobra, Gibbon, co jeszcze mi zaprezentujesz? Czyżby czekało mnie to, co jest kurna w każdym Call of Duty, jak do tej pory powstało, czyli to całe szkolenie bojowe?
Stay sharp. Irons is going to be watching. I'm leading this time. Kit up.
Aha, dobra. Mam sobie wybrać broń, tak? IMR, celownik kolimatorowy. Kolimatorowy to jest zdecydowanie mój ulubiony celownik, tak.
Choose your loadout.
Ever. Bal 27 zmodyfikowany. Ten ma, widzę, tłumik. Tutaj jest, kurwa, jakiś fajny. Tak, 19!
Get in the elevator.
To jest shotgun? Wygląda jak shotgun. No dobra, chodźmy w takim razie. Weźmy sobie te dwa jebaczątka i zobaczymy, czy coś podziała.
Joker, we're heading up. Switching the sim to assault mode this time.
Copy that. We're ready to go.
No dobra, aż się boję.
Preparing assault mode.
What the fuck?
Simulation starting in 3, 2, 1, execute.
A co, jeszcze raz to samo robimy?
Okay, my lead, my way.
Here they come!
Take 'em down!
O, no, ciekawa sprawa.
Use overdrive!
Kurwa, czy ja rzuciłem IEMA, czy mi się tylko wydaje? Chyba rzuciłem IEMA. Chciałem Freta rzucić. Byłoby kurwa prościej, gdybym to zrobił przed użyciem overdrive'a, no ale chuj. Ja tam się nie znam, w końcu jestem tylko chujowym graczem.
Atlas 01, you're tracking POTUS. Media room, southwest.
A, no kurwa, widzę, że jestem ranny, ale na szczęście mam moje kurwa lekarstwo, które też ewidentnie dodaje mi lekkie spowolnienie czasu na chwilę. No tak, to jest chyba jakiś pewien rodzaj adrenalinki. Nie wiedziałem mimo wszystko, że muszę jakby moim celownikiem podążać za przeciwnikiem, żeby ten taki śmieszny granat za nim leciał. Kurwa, za drzewem jest, serio? Tam się ustawili ogólnie skurwysyny w takiej całkiem niezłej grupce. Tam jeden biegł z bronią w górze, to jest też ciekawa sprawa. Te fret grenades są idealne, szkoda tylko, że tak kurwa wiele muszę ich używać. Tutaj jest przeciwnik, ten ciągle za tamtym drzewem. O! God damn it!
Clear. Move up.
Jezus Maria, ile ich było.
All right, pick your entry point.
Dobra, widzę, że wybieram sobie punkt szturmu teraz.
Well, I'll be in the media room.
Szkoda, że nie mogę zmieniać typu granatu, wiecie, przed rzutem, żeby się przygotować na coś. No ale to już nie będę narzekał. Szturm!
Entering the kitchen.
What the fuck? What the fuck? Poleciało w jakiegoś tam randomka, widzę. Sprawdź sypialnię, co? Które są, kurwa, sypialnie? O! No dostał w papę, kurwa! Co jest z tym melenie tak w tej grze? Trzeba być 10 cm od gościa, żeby go zdzielić? Jebać, kurwa, wszystkie ręczniki. Tak wam powiem. Wow, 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 wow. Co za kolega. Ten, co moi się tam opierdalają, ziomusie.
Clear. Mitchell, get to the media room.
Media room? Gdzie jest media room? Aha, to ten główny widzę. Szturm w spowolnionym czasie. Dobra, I can work with that. A, i to mi się podoba. Jest prezydent.
Clear.
Weźmiemy sobie tą broń. Nie wiem czemu, ale tak.
Mr. President, we're here to rescue you. Need your authentication code.
Alpha Zulu Tango.
Confirmed. Stay behind us.
Nie brzmi zbyt skomplikowanie.
Let's move.
AZT.
Atlas 01, be advised. We are detecting a large QRF approaching your position.
Copy that, Prophet.
Wow!
Use your EMPs.
O kurwa, niewątpliwie EM mi się przyda. Gdzie ja ten kurwa rzuciłem? Dobrze rzuciłem? Dobrze rzuciłem. Okej. Okej, w porządku, jest okej.
Mitchell, use your assault drone.
Drona mam, kurwa? Ale jajca. Jak on działa? Sam sobie będzie latał i napierdalał? Nie, to ja mam latać i napierdalać. O, god damn it! Jak normalnie, kurwa, kill streaki. Trrrr. Widzę, że mogę napierdalać ogniem ciągłym i nikt mi nic nie jest w stanie zrobić, tak? Yeah, gdzie jeszcze jesteście, skurwysyny? Tam jest cały samochód? Jebać samochód. A, góra, dół jeszcze mogę latać, nie ogarniam tej technologii.
Area's clear. Keep moving.
Yeah, keep moving. Może coś jeszcze ze mnie będzie, chociaż wątpię.
Go, go!
Go, go. Dobra, jakoś tamtą stronę trzeba było biec.
Prophet, we're approaching the north access road. Need immediate exfil.
Copy that, Atlas 01.
Chciałbym wiedzieć, w którą stronę jak kliknę, to jaka mi się umiejętność włączy, nie?
Exfil on approach.
Get the president inside.
Right this time.
Dobra, otwieramy w takim razie, zobaczymy, czy łapa tym razem sfailuje. Nie sfailuje, ale jaja. Udało się. Dobra, prezydent spierdala. Co z przeciwnikami, którzy tu przedtem kurwa wybiegali jak pojebani?
Copy, Atlas 01. Warbird inbound to provide air support. ETA 1 mic.
O fajnie, rzuciłem kurwa IM-em, nie? Tam masz lecieć. Co za kurwa durne normalnie maszyny. Mam tarczę? O, god fucking damn it. Co mi kurwa ta tarcza da? No fajnie, podszedłem sobie tutaj. Ale tarcza mnie tak nie do końca interesuje, ani ustawia tym bardziej. Użyj granatów smart. No dobra, rzucimy sobie EMP. Rzucimy sobie też tego. Przynajmniej będę kurwa wiedział, co robię, chociaż trochę. Jebać tego drona! Dam radę go zestrzelić, mam nadzieję, dam radę. Nie chcę opuszczać terenu misji. Ten jak sobie kurwa sam leci. O, proszę bardzo, jaki on jest mądry. Widać, że swój. O, nie mam granatu taktycznego. O, ewakuacja! O, kurwa, nie można było tak wcześniej. No biegnę, biegnę. The evacuation. A ja powiem, hardkorowa symulacja. Jej! A w środku przeciwnik. Nie, on jest w środku oczywiście.
Looks like we have an operator on our hands.
He's getting there, sir.
He's ready for some real work. Good job, son. Welcome to Atlas.
Tak trochę cienko mu tą rękę poda, ale to już nie będę wnikał. Witamy w Atlasie, yeah! Jak teraz nacisnę, to mi pokaże tą trofkę? Nie pokażę. Atlas wyzwania, no... A nie, mam już 2 punkty. A, czyżby mi... O Jezus Maria, będzie mi synchronizował. Aha, dobra, jednak mi pokazało, tylko trochę to potrwało. To jest rzadkie osiągnięcie, serio? No cóż. Ulepszenia chciałem. A nie, mam jeszcze bardziej kolejne 2 kurwa punkty, serio? Jak miło. Co by sobie tutaj wybrać w takim razie? Chyba znowu, a nie, bo to będzie 2 punkty kosztowało, co? Odrzut. Ja lubię, otrzymałem zrzut. Co to kurwa jest zrzut? Nic, obejrzymy intro do następnej misji i skończymy.
After Korea, I thought I was done, but Irons gave me something to believe in. It's one thing to get your foot in the door. Next, you gotta prove you belong there. I got my first chance 2 months later.
Just over 12 hours ago, Nigerian Prime Minister Samuel Abadoyo was taken hostage while attending an international technology summit in Lagos. We believe this to be the work of the KVA, a leading anti-Western terrorist organization founded by former Chechen separatists.
The location and true identity of its leader, codenamed Hades, remains unknown. While the motivation for this abduction is unclear, it is in keeping with a series of boulder attacks attributed to the KVA over the past several years. Your mission is to link up with host nation forces under the command of Captain Ajani and effect the immediate release of the PM.
These amateurs think they understand hostage rescue. We'll show them how it's done. Waiting on you, rookie.
Yeah, hang on a sec, all right? The sink is still off. Just...
Okay. I got it. Things are pretty impressive. Well, try not to fall in love with the toys. Still comes down to the soldier that uses them.
Gideon, my men are in position. We are ready to commence operations at your word.
Copy. We roll hard in 5. Try not to get us killed out there, eh, rookie? Roger that.
Okidoki, mamy zatem kolejną misję. Typ egzo, specjalistyczny, tarcza, przeładowanie, rękawice magnetyczne, wet. Wolałbym double jumpa.
Fly drone's live. Sending you the feed.
Dron mucha. To dronem muchą zajmiemy się w kolejnym odcinku, ludzie, tak więc mam nadzieję, że te treningi się wam podobały i od następnego odcinka ewidentnie przejdziemy już do jakiejś porządnej akcji. Tak więc trzymajcie się i cześć.